Zapraszamy Państwa do udziału w grze miejskiej Strajk, początek czy koniec, organizowanej w ramach sezonu Lublin Wirtualnie 2020. Chcemy zaprosić Państwa do zabawy z Lubelską Ligą Gier Miejskich, dzięki której poznają Państwo historię Lublina, jego zabytki oraz osoby zasłużone dla miasta. Możemy przygotować również ofertę dedykowaną ważnym rocznicom, takim jak Lubelski Lipiec.
Lubelska Liga Gier Miejskich to stowarzyszenie, które zajmuje się organizacją gier miejskich na terenie województwa lubelskiego. Swoje działanie zaczęliśmy już w 2019 roku i jako jedni z nielicznych zajmujemy się tym typem zabaw. Questy cieszą się dużym zainteresowaniem. W poprzednim roku w naszych wydarzeniach wzięło udział około 500 osób. Serdecznie zapraszamy Państwa do zabawy w Lubelskiej Lidze Gier Miejskich.